Nazywam się Tomasz Kucharski. Uczę się w klasie trzeciej. Jerzy Żuławski. Do moich synów. Synkowie moi, poszedłem w bój jako wasz dziadek, a ojciec mój, jak ojca ojciec i ojca dziad, co z legionami przemierzył świat, szukając drogi przez krew i blizny do naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, da nam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany z nóg i wy nim męskich dojdziecie sił, jawą się stanie, co dziadek śnił, szczęściem zakwitnie krwią wieków żyzny, łan naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, lecz gdyby Pan nie dał zejść zorzy krwi naszych ran, to jeszcze w waszej piersi jest krew na nowy świętej wolności siew. I wy pójdziecie po nim puścizny na bój dla naszej ojczyzny. Dziękuję.